Tomasz Stawiszyński przy mikrofonie, wciąż jeszcze. To jak najbardziej jest na miejscu tutaj adnotacja, że wciąż jeszcze, bo będziemy rozmawiali o katastrofie klimatycznej nadchodzącej. W studiu Marcin Ilski ze mną. Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Dobry wieczór, Tomku.
Sceptyczni trenerzy rozwoju osobistego. Chciałem powiedzieć, że rozwoju osobowości, ale w zasadzie to by też pasowało trochę, no.
No już w zasadzie nie, bo ogłosiliśmy koniec rozwoju osobistego, także jesteśmy tylko sceptycznymi trenerami. Koniec świata.
Czyli po prostu sceptyczni trenerzy. A to powiedz słowo może o tym, dlaczego ten koniec nastąpił rozwoju osobistego.
Sceptyczni trenerzy. <laughs> U nas, wiesz co, ale bardzo, bardzo w nawiązaniu do tematu w ogóle, który sobie dzisiaj, o którym dzisiaj będziemy rozmawiali, nie ad personam w żadnym wypadku, ale raczej w odniesieniu do tego, czym się zajmowałem i zajmuję w jakimś sensie, czyli tej edukacji, która była w rozwoju osobistym.
Nie, nie, bardzo dobrze, ja się zgadzam.
Mam wrażenie, że nie zdajemy sobie do końca sprawy, że też jesteśmy współodpowiedzialni za to, za być może obecny denializm klimatyczny, chociażby poprzez swoje, tak, też poprzez swoje hasła pod tytułem zawsze i wszędzie możesz wszystko, człowiek sprawuje pełną kontrolę nad swoim życiem.
Czyli negacjonizm.
Jak się nad tym głębiej zastanowić, to przecież one się przekładają na takie nasze myślenie magiczne trochę o tym, że no być może i zmiany klimatyczne są, ale my jako ludzie na pewno coś wymyślimy i wizualizować, albo wymyślać, albo...
Trzeba wizualizować, że będzie wspaniała pogoda, nie będzie gorąco i tak dalej.
<laughs> Dokładnie. Dokładnie. Więc ten koniec rozwoju osobistego oczywiście on nie nastąpi, tak jak być może szybko nie nastąpi koniec Ziemi, natomiast my nie chcielibyśmy już uczestniczyć w czymś, co się tak nazywa. Nie mówię tego w żadnym wypadku z pogardą. Mam wrażenie, że edukacja, również ta edukacja pozaszkolna powinna zacząć zdecydowanie iść w innym kierunku. Czyli na przykład bardzo dużo i bardzo mocno mówić o tym, co nas czeka i ewentualnie co można z tym zrobić, a czego nie można zrobić.
Ty się też, czy wy jako sceptyczni trenerzy zajmujecie właśnie tym tematem.
Mhm.
Widziałem w internecie, że organizujesz warsztaty, które są jakoś poświęcone kwestii katastrofy klimatycznej.
Tak.
Cóż to za warsztaty i co wy tam robicie, obywatelu?
Tak. <laughs> Przede wszystkim zależało nam na dużej dostępności, więc tam daliśmy niewielką cenę, mając nadzieję, że ludzi to zainteresuje. Wiesz co, Tomku, my chcemy przede wszystkim pokazać, że zarówno ograniczenia rozmawiania o zmianie klimatycznej, przeszkody takie czysto poznawcze, mechanizmy obronne, sposoby radzenia sobie z dysonansem poznawczym, które uniemożliwiają nam przyjęcie tej wiadomości, tych faktów, które są ustalone przez naukowców i ewentualnie rozpocząć taki proces pokazywania pewnych może mało spektakularnych, ale jednak sposobów radzenia sobie z tą sytuacją, tak żebyśmy się nauczyli lepiej przyjmować te informacje i coś z nimi robić. Czyli trochę tutaj takie założenie, z jednej strony pokazanie, to się mówi pesymizm umysłu, optymizm woli, czyli skupienie się, jasne wytłumaczenie, dlaczego tak wielu ludzi, w tym my, jednak nie przyjmuje tych informacji.